Milena Rostkowska - Galant, witam Państwa serdecznie. Dziś pogodę psują nam chmury frontowe przynoszące opady deszczu. Dobra wiadomość jest taka, że do naszego kraju zmierza już układ wysokiego ciśnienia, który zapewni nam słońce. Gdzie ono się pojawi, jak długo z nami pozostanie? Już teraz sprawdzamy. Najpierw nadchodząca noc i tu już widać zdecydowaną poprawę, bo rozpogodzenia i to liczne. Natomiast deszczowe chmury na południowym wschodzie i na południu. Najchłodniej w Zakopanem, tam minus jeden. Jeden stopień w Lublinie, w Rzeszowie i w Białymstoku, pięć stopni w Warszawie i to tu noc będzie najcieplejsza. Wiatr słaby i umiarkowany. A tak jutro nad naszym krajem będą wędrowały chmury i widać, że od rana na południowym wschodzie deszcz, a początkowo o świcie także śnieg w górach. A w ciągu dnia bardzo ładna pogoda, coraz więcej słońca. Czas na szczegóły. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska. No na zachodzie to słońce jest widoczne, ale poza tym chmur więcej. Co ważne, bez opadów, a temperatura od pięciu do sześciu stopni. Wiatr słaby i umiarkowany. Na północnym wschodzie pochmurno z rozpogodzeniami, bez deszczu i do sześciu stopni. Na południowym wschodzie bardzo podobny typ pogody. W górach pojawi się śnieg, zwłaszcza rano. A w ciągu dnia w rejonie Zakopanego deszcz ze śniegiem. Temperatura od trzech do sześciu stopni, wiatr słaby i umiarkowany. Na południowym zachodzie więcej pogodnego nieba, zwłaszcza na ziemi lubuskiej, a temperatura do siedmiu stopni w najcieplejszym Opolu. Wiatr południowo-wschodni słaby i umiarkowany. Co dalej? Niedziela z chmurami, ale i z rozpogodzeniami, co ważne, bez opadów, a temperatura od trzech do ośmiu stopni. W poniedziałek na zachodzie chmury, na północnym zachodzie deszcz. Poza tym bardzo ładna pogoda i do ośmiu stopni. We wtorek deszcz w całym kraju. Środa na północnym wschodzie przyniesie opady deszczu ze śniegiem, a w czwartek na